Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. Dziś zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście, sezon piąty na niemieckim gospodarstwie. No i co, mamy kolejny odcinek z tej serii. Jak już mówiłem, nagrywam odcinek drugi, pod rząd w sumie, dwa pod rząd nagrywam, żebym miał potem co wstawić, bo jak nie będę miał czasu, żeby nagrać, po prostu wyrenderuję i wstawię, nie? E, dobra, a w dzisiejszym odcinku mamy nowy nabytek. E, na nabytek, a nie nabytki. Jak widzicie, naszym nowym nabytkiem jest Fendt Favorit osiemset osiemnaście, sto osiemdziesiąt koni. W sumie nie był aż taki drogi, bo tylko sto dwa tysiące z groszami. Yy, dosyć fajny sprzęt, muszę powiedzieć, bardzo mi się podoba. A ogólnie jak widzicie jeszcze zestaw Grimme. A ponieważ wypożyczyłem taki, taki sprzęt właśnie, Grimme, ponieważ dzisiaj będziemy sobie kopać buraczki takim ładnym zestawem. I tutaj Deutz będzie odbierał z brzoskwinką. Myślę, że da radę. Mam nadzieję, że większy problem nie będzie miał. A dlaczego y, Deutschem odbieram, a nie Johnem, to już wam pokazuję. Bo, bo Johnny tutaj pracuje w polu, jak widzicie. O, ora sobie. Nasz pracownik ładnie sobie tutaj orze. Chwilę, muszę tutaj luknąć jedną rzecz. Dobra, tutaj będzie sobie ogarniał ładnie, jak widzicie. Dosyć ładnie mu już idzie, już połowę zorał. Ja sam nie będę tego orał, przecież mówię, ile by mi to zajęło na odcinku. A tak to będę inną akcję sobie robił. I kupiłem w sumie no właśnie pole. Jedno jeszcze. Oj. Burakami. Dlatego od razu odpalamy sprzęt, muzykę załączamy i lecimy. Bardzo mi się podoba ten Fendt. A jeżeli jesteś nowym widzem, to daj suba i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jeżeli odcinek się spodobał, daj łapkę w górę, bo to mnie na pewno motywuje do kolejnych produkcji. No i co, ciśniemy sobie na pole naszym fendzikiem. Kurde, mi pasuje ten Fendt, tylko taki jeden mały minus, który mi się bardzo nie podoba, to ma bardzo wąskie koła z przodu. Bynajmniej tak, to takie mam, takie odnoszę wrażenie. Ale co tam, spoko jest nawet. Yy, nie jest powiedziane, że w tym odcinku nie będzie cięcia żadnego, bo to może wystąpić nawet w każdej chwili. Ale co tam, ciśniemy sobie. Koguciki musimy zapalić obowiązkowo. Szkoda, że wcześniej nie zapaliłem, ale dobra. Mniejszy z tym. I w sumie jesteśmy na polu. O, takie pole z buraczkami kupiłem. Takie nawet, nawet. Dosyć dużo miejsca mam przynajmniej na zawracanie, nie? Także będzie się miło robiło. No, jakoś tu wjechać tak normalnie w to pole.
Nie wiem ogólnie, czy jak się kopie buraki, to się robi poprzeczniaki, czy nie, bo się nie znam. Kurde, słup, aha, dobra. Nieważne. Tego nie było. Dobra. Już się ustawimy w sumie, a nie ten guzik. Dobra, palimy. Ja daję radę, muszę powiedzieć, z tym zestawem. Yy, dobra. Także ciśniemy sobie od razu. Jak się zbiera wszystko. Sobie szybko uchylimy, tylko muszę sobie włączyć. I tyle. Ale fajne ma dźwięki bardzo. Się wszystko otwiera czy coś. O, dosyć to leci już. Tysiąc tona jest. Jeszcze nawet nie przejechaliśmy do końca. A dzisiaj z nutką w tle myślę, że będzie spoko. Kukurydzę musiałem trochę wjechać. Poprzeczniak może bym zrobił, chociaż nie wiem właśnie, czy w burakach się poprzeczniaki czy nie, ale my zrobimy. No czemu by nie? Żeby nam się lepiej jeździło. Trzeba sobie ułatwiać grę, nie? Oj, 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 wróć, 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 kolego. Miał mijaka, żebym walnął. W sumie nie pamiętam nawet, czy w farmingu kiedykolwiek na odcinku kopałem buraki. Chyba nie. Dlatego mamy pierwszy odcinek chyba z kopania buraków w ogóle na kanale. Oczywiście w farmingu. No i w sumie w realnym życiu też, bo w realnym życiu wcale nie było i chyba nie będzie. No kurde. Mini buraków tutaj nie ma. Gdyby była taka akcja gdzieś w okolicy, bynajmniej nie kojarzę. Już dwie i pół tony mam, o kurde. No dosyć, dosyć spia, muszę powiedzieć. La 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 la. Eminem. Dobra. Tak trochę dziwnie, bo muszę w kukurydzę lekko wjechać, ale no rzuć, życie, życie, no co zrobię, jak nic zrobię. I ogólnie właśnie będę musiał teraz po... jak skończę ten odcinek, to będę malował w domu. Także jest troszkę pracy już znowu. Jak nie gdzieś na budowę albo coś, to w domu. Muszę malowanko, mały remoncik zrobić, że tak to ujmę. Nie wierzę, nie? Wyjdę. Wyjdę z tej gry. Nie opuściłem. O matko.
Gdzieś był taki przycisk, że właśnie jak się klikłeś raz, to się obydwie opuszczały naraz, ale to nie wiem. Chyba kontrol V, o ile się nie mylę, ale to chyba nie działa za bardzo. Nie, no jakbym zwalił ten kawałek tam. No, cztery tony już są. Dosyć, dosyć sypie, nie? Nie wiem, czy całe pole uda mi się zrobić na odcinku, bo wiecie, nie chcę też przecież przedłużać za bardzo. Zobaczymy, tyle ile wykopiemy, tyle wykopiemy, prosto, nie? Jedziemy w tamten koniec. No by były dwie osoby, też by się inaczej grało, nie? A ja znowu mnie opuścił. Dobra. Jedź, jedź, jedź. No dziewięć na godzinę, w sumie przy buraczkach nie jest aż tak tragicznie. Myślę idealnie. Nie wiem, ile się jeździ, się kopie buraki. A jak już tam właśnie przed chwilą mówiłem, nigdy nie kopałem buraków. No i nie ten guzik. Aha, pełno, dobra, to. No co mi się tam podniósł, czemu? Jakieś zdziwienie, no. Aha, rurę i tak mam z tamtej strony, to spoko, no to bez kitu. Po prostu daje fajnie. To ale co polecimy już z tamtej strony, tamtej ustawimy. Od razu. Ten kawałek wtedy tu sprzątnę. Dobra. Jedziemy sobie na pole. Się tepniemy. A jak tam idzie naszemu pracownikowi? No jakoś idzie. Pozwolicie, że się będę tak teleportował, będzie szybciej. No ten odcinek też tak dosyć na szybko, bo właśnie czasu za dużo też nie mam, jak już mówiłem, że będę ładował. Mały remoncik, także wiecie. Mam nadzieję, że z dźwiękami będzie ogólnie wszystko ok, a chyba jest dobrze. Kurde, zaraz trzynasta. A tu już trzynasta pięćdziesiąt dwa w grze, ja mam w realnym życiu teraz trzynastą. I ciekawe, ile zbiorników mi wejdzie na tą przyczepę. Są dwadzieścia cztery. Są cztery zbiorniki, dwadzieścia cztery to na to chyba dwadzieścia osiem wchodzi. No i tak naszło na te buraki, mówię. A czemu by nie?
Dobra. Sobie poczekamy, jak wysypię i przejedziemy dalej Deutschem. Bo tu nie przeszkadzał. Co jest to? Dobra, zgasimy sprzęt. Nie hałasuj mi tu, mała mendo. Mam nadzieję, że będzie cicho. Aha, już idzie. Tak na styku się zmieściłem, muszę powiedzieć. No, jeszcze wysypałem to, co zostało. Gdzieś się chyba przez środek przetnę, myślę. Oj, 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 oj. No to nie jest głupi pomysł się tak przez środek przeciąć. O, mamy już dwanaście minut za chwilę, kurde, a tutaj za dużo pola nie ubyło. Muszę wam powiedzieć nawet. Ciekawe, ile ile uda mi się. Oj, ten guzik. Ej, no jak mnie to denerwuje, muszę sobie, muszę sobie to ogarnąć, bo... Dobra, lecimy tutaj to. Bierzemy może. Wykopiemy ten kawałek, co tutaj został. No to żeby się tu zmieścić między tą przyczepą. Sobie z kosaków wiedziałem może.
Trochę cisza jest, ale no. Ojej, już. Dobra. Myślę, że nawet spoko, tylko kurde, szkoda, że tak trochę lipnie to wygląda. Te buraczki trochę. Nie jest źle. Bywało gorzej. No tu wyprostujemy. Ciężko się tu wykręcić. Oj. Dobra. O, już pełne znowu. Kurde, szybko to się napełnia. Tu sobie wycofamy trochę i dojczą się podjedzie. Dobra. Kurde, bym prawie mikrofon zwalił. Dobra. O, troszkę wejdzie na tą przyczepkę. Dobra. Dalej jedziemy, zebrać to.
Kurde, tematu nawet nie mam żadnego. Będę musiał jakieś tematy sobie poszukać na kolejny odcinek, bo tak trochę nudno. W sumie single zawsze są nudne, nie? Czy no może nie zawsze, zależy kto nagrywa. A jak taki mały youtuber jak ja, to single za ciekawe nie są, nie? Fajniejsze są multiplayery na pewno. Już czuję, że całego pola nawet, nawet połowy może nie zrobimy. Zobaczymy. Co tutaj ten kawałek zrobimy. Dobra. Ale nawet spoko ten zestaw wygląda, jak, bynajmniej jak dla mnie, tak myślę. Dobra, starczy tych zdjęć. Lecimy dalej. Mamy już osiemnaście minut, ja pierdzielę.
Ej, nawet sobie zapomniałem, że nagrywam, ale dobra. <laughs> Nie no, myślę, że to trochę cisza jest, no ale co poradzę. Odcinek będzie, będzie. Trochę lipny, no ale będzie, no co. Nic na to nie poradzę już, nie? Może, że będzie. No zaraz będziemy kończyć, bo jak widzicie dosyć opornie nam to idzie. Też może skończymy sobie ten kawałek, zobaczymy jak wyjdziemy z czasem. Nawet nie będę zjeżdżał już do domu. Farmę mam na, na myśli. No opuśćmy to, dobra. Także ciśniemy dalej. Już końcówka, w sumie będziemy kończyć za chwilę. No ale dwa odcinki mam w sumie nagrane, także spoko. Jeden yy, wstawię dzisiaj pewnie jeszcze. A kolejny nie wiem. Która jest środa. A w czwartek może. Zobaczymy. Co drugi dzień odcinek z farminga, myślę, że będzie spoko. O właśnie, jakąś nową grę myślę, kurde, nie wiem kiedy, ale nie mam nawet czasu, żeby jechać jakąś kupić, nie? To jest ten problem u mnie. Teraz też osiemnastkę będę miał, to też wiecie jak to jest. Trochę zabawy jest w tych burakach, no ale co?
No jeszcze te trzy przejazdy tu mamy, mamy dwadzieścia trzy minuty. Akurat zebrałem to. Troszkę w kukurydzę tam komuś wiedziemy. Ale nie ma modu na gniecenie, to jest <laughs> najważniejsze. No, troszkę za szybko tu leciał. Z podniesionym to. O, myślę, że akurat może sobie spiemy ten zbiornik jeszcze i będzie koniec. Jak już mówiłem, nie chcę zrobić dłuższych odcinków niż dwadzieścia pięć minut, a mamy jeszcze minutę dwadzieścia sekund. <laughs> Oj, troszkę za wcześnie podniosłem, a to mniejsze jest. Dobra, będziemy kończyć, moi drodzy. No także co, jak widzicie, nowy nabyteczek jest. Oczywiście kombajn wypożyczony, jak już mówiłem, wraz z obławiarką do liści. Ale traktor jest, sto osiemdziesiąt koni, faworyt bardzo fajny. E, pracownik właśnie zaczął. Dobra, stop. Patrzymy, jak tam pracownik sobie radzi. No on tu skończył praktycznie. E, także co? Z mojej strony myślę, że to, o matko, na tyle. Także jeżeli odcinek się spodobał, daj łapkę w górę. To mnie na pewno motywuje do kolejnej produkcji i do kolejnego odcinków, żeby nagrywać. No i co? Myślę, że to, że to na tyle ode mnie. Także do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.